Filip Karpiak, lat 11, Rzeszów. Południe. Po garbach moreny trzęsie się zakurzona szosa. W błękitność pachną lipy ciepłem południem. Pochyłością pola w dolinę spadają w złotokłosach. Rzeka pieni się skwarem, a woda dojrzewa życiem, które powstaje. Niski horyzont wokół zadrzewił się lasem. Zza drzew się wychylił zielonowłosy nagi bożek i w pąsach powiedzie nad wodę smukłe siostry brzozy. Białej kory lekkie koronki spadają na wąski szmaragd łąki. Syci się słońce mocą, której jest tak dużo, że z mięśni się zerwie wichrem i burzą. Wiersz do Jana Kotta. Biegnąc po deszczu, męczysz się słowem, które na próżno ludziom opowiesz. Słowo i sens są liturgicznym symbolem. Wyjdź o zachodzie w równinne pola, popatrz w złotem krwawiące niebiosa i, jak się na wiatr faliste kładą wykołychy żyt. W seradeli się kropli srebrna rosa.